Cześć, z tej strony Ola, witam na kanale Sztuka Uniwersalna, witam w odcinku Kulturalnie, Kulturalnie maj dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego. Oczywiście nigdzie na wystawę się nie ruszymy, nie pójdziemy, chociaż trzymamy mocno kciuki za to, żeby to się wkrótce skończyło. E, także dzisiaj, dzisiaj w Kulturalnie skupimy się mocno na ekranowych premierach, bo cóż innego możemy zrobić siedząc w domu, jak nie oglądać, oglądać, czytać, oglądać, jeszcze raz oglądać. Czyli dzisiaj będzie mocno filmowo i mocno serialowo. Przedstawię Wam takie trzy filmy, które polską premierę miały mieć właśnie w maju, będą mieć. Miejmy nadzieję, trzymamy kciuki za to, żeby miały tę premierę w maju, także będą trzy pozycje. Jedna pozycja filmowa, ta czwarta, to będzie taka pozycja świeżynka z dwa tysiące dwudziestego, którą obejrzałam na Netflixie i to będzie pozycja dla wszystkich fanów i fanek Chrisa Hemswortha. Także jeżeli jesteś fanem lub fanką tego aktora, to koniecznie zostań, oglądaj dalej, żeby się przekonać, jaki to mam film do polecenia. Będą też dwa seriale, także dzisiaj mocno ekranowo, właśnie kinowo. E, no, do kina nie pójdziemy, ale urządzić sobie kino w domu zawsze z popcornem e, możemy. No, także serdecznie zapraszam do oglądania, takie kulturalnie. Nie chciałam odwoływać tego odcinka i generalnie nie chcę odwoływać. Chcę lecieć zgodnie z harmonogramem, żeby e, mieć takie poczucie, że żadna sytuacja nam nie przeszkodzi w tym, żeby się tutaj wspólnie inspirować. Także pamiętaj o subskrybowaniu kanału, to jest taki czerwony przycisk w rogu, dzięki temu będziesz zawsze na bieżąco z nowymi filmami i zapraszam Cię na takie propozycje właśnie premiery i nie tylko kinowe, serialowe. Zaczynamy! I tradycyjnie już oczywiście zaczniemy sobie od filmów. Chronologicznie pójdziemy od tego filmu, od tej premiery, która na ekranach ma się pojawić w maju najwcześniej. Najwcześniej, czyli piętnastego maja, na ekrany wejdzie film pod tytułem La Gomera. La Gomera, jak sam tytuł już wskazuje, jest to nazwa wyspy położonej na Oceanie Atlantyckim.
E, I jakbym miała troszkę opowiedzieć więcej o fabule i w ogóle o tym filmie, no to jest to taki czarny kryminał skręcający w stronę kina autorskiego, a głównym bohaterem jest skorumpowany policjant o imieniu Vlad. I on właśnie udaje się na tą wyspę załatwiać jeden lub kilka ze swoich czarnych interesów. I żeby utrzymać wszystko w tajemnicy, będzie musiał się nauczyć takiego tajemniczego języka gwizdów zwanego Silbo. To jest w ogóle bardzo ciekawe zagadnienie. Pozwólcie, że teraz Wam nieco em, troszkę tak jakby streszczę, o co chodzi z tym Silbo. Silbo Gomero, także El Silbo to z hiszpańskiego silbar znaczy gwizdać, język gwizdów używany przez mieszkańców wyspy Gomera do porozumiewania się na duże odległości w trudno dostępnych dolinach górskich i jarach. Użytkownik tego języka nazywany jest Silbador. Silbador, także niezwykle ciekawe zagadnienie, jestem też mega ciekawa, jak oni to w filmie przedstawią. I oczywiście dużo zawirowań w tym filmie, oprócz całej sytuacji z załatwieniem tego interesu w życiu Vlada pojawi się jeszcze jedna kobieta, która zamiesza również, kobiety lubią mieszać, czyli taka femme fatale o imieniu Gilda. Okej, jedziemy dalej. Kolejną taką pozycją filmową wartą zobaczenia, myślę, która już swoją premierę światową miała, bo wydaje mi się, że to jest film z dwa tysiące dziewiętnastego, ale jeśli się mylę, to upomnijcie się w komentarzu. dwa tysiące dziewiętnasty już parę nagród ten film na festiwalach zdobył. A to jest film, który w Polsce na ekranie pojawi się dwudziestego drugiego maja i jest to film pod tytułem Babyteeth. I to jest film, słuchajcie, nakręcony na podstawie sztuki teatralnej. Film, jakbym miała mm, go opisać w trzech słowach dosłownie, to myślę, że to jest dojrzewanie do umierania. To są te trzy słowa. A nawet dwa, dojrzewanie i umieranie. Dlaczego? Już tłumaczę. Mamy tutaj główną bohaterkę, która ma piętnaście lat, czyli jest w wieku, Mila jest w wieku dojrzewania, w wieku buntu, w takim okresie, kiedy człowiek siebie poszukuje. Nie twierdzę, że w człowiek w wieku trzydziestu lat siebie nie poszukuje, bo oczywiście tak też jest, ale wiek piętnaście lat, no to to jest ten wiek, kiedy się zazwyczaj buntujemy, jesteśmy nastolatką, nastolatkiem i szukamy po prostu różnych rozwiązań w swoim życiu. I tutaj w grę tego dojrzewania wkracza gra o życie, czyli e, historia choroby nowotworowej, którą ma Mila. Czyli mamy coś e, bardzo ciężkiego. W ogóle w tym filmie mamy zderzenie takich światów komedii sytuacyjnej z dramatem, z czymś bardzo ciężkim. Także to są też bardzo fajne stylistycznie, jakby obrazowo rozwiązania e, fabularne, jeśli chodzi o kino. I tutaj mamy tą Milę piętnastoletnią i mamy chłopaka, w którym ona się zakochuje, Mosesa, który jest dealerem narkotyków i sam jest też narkomanem. I mamy też rodziców, którzy na to patrzą i tutaj względy wychowawcze i w ogóle jak oni są po prostu, no jak mogą być zadowoleni? Jej, jej, ich umierająca córka znajduje e, po prostu swoje odbicie i swoje, swojego idola w, w chłopaku, który dealuje e, dragami i generalnie jest narkomanem, także oni no nie za bardzo na ten związek, na tą relację pochlebnie patrzą i ta relacja też w tym filmie jest bardzo ciekawie przedstawiona. Ona go idealizuje, ona uważa, że on jest taki bardzo e, wolny, bezpośredni, bezkompromisowy, także on jej imponuje i no. I to, i tak właśnie, dojrzewanie do umierania, Babyteeth. Myślę, że to jest bardzo, bardzo fajna, fajna, bardzo warta zauważenia pozycja filmowa. I przemieszczając się już na koniec maja do tej trzeciej premiery w Polsce, film nowiusieńki, świeżusieńki z dwa tysiące dwudziestego roku. dwudziestego dziewiątego maja będzie miał premierę. Jest to film pod tytułem Survive the Night. Jak na tłumaczenie polskie nie wiem, powiem Wam szczerze, spotkałam się tylko z tytułem Survive the Night. Dlaczego on się znalazł w tym zestawieniu, tutaj w tej trójce premierowej? Powiem Wam szczerze, znalazł się ze względu na główną rolę, na aktora Bruce'a Willisa, bo jeżeli jesteś fanem, fanką Bruce'a Willisa, no to na pewno będziesz chciała, chciał chętnie obejrzeć ten film. Dlatego go tutaj wsadziłam, chociaż powiem Wam szczerze, że trailery są tak, nie wiem, czy to jest wina złego zmontowania traileru, czy po prostu w trailerze można było już zawrzeć cały film. Ja po obejrzeniu traileru mam wrażenie trailera, mam wrażenie, że obejrzałam już cały film. Streszczając fabułę, Bruce gra lekarza, który cieszy się złą sławą i który zostaje razem z jego rodziną zamknięty w domu i wzięty, oni są wzięci jako zakładnicy, czyli rabusiów, różnych przestępców zmusiła sytuacja szukania pomocy medycznej do tego, żeby Bruce'a wraz z rodziną uwięzić w domu i żeby oni tam mogli uratować mm, człowiekowi życie. Taka fabuła dość, myślę, spotykana i już w, no, nie jest, nie jest to świeżość. Jest to świeżość pod względem premiery, no bo nowy film z dwa tysiące dwudziestego, ale jeśli chodzi o taką świeżość em, scenariuszową, czy właśnie e, historii, no to myślę, że to już się wielokrotnie pojawiało, ale, ale filmy warto oglądać, więc myślę, że ten też warto zobaczyć, żeby się przekonać, a może trailery po prostu wszystkiego nie zdradzają. Zobaczymy, poczekamy, zobaczymy dwudziestego dziewiątego maja Survive the Night. I jeśli chodzi o filmy, słuchajcie, to mam Wam do polecenia jeszcze jedną świeżynkę z dwa tysiące dwudziestego roku, która pojawiła się na Netflixie. Do obejrzenia film dla wszystkich fanów kina akcji, dla wszystkich fanów sztuk walki, dla wszystkich fanów strzelaniny, bo dużo tam tego jest. Oczywiście po angielsku tytuł brzmi Extraction, a po polsku Tyler Rake Ocalenie. A i oczywiście zapomniałam wspomnieć, dla wszystkich fanek, fanów również, ale chyba przede wszystkim fanek Chrisa Hemswortha. Dziewczyny, słuchajcie, oglądajcie. <laughs> W każdym razie już mówię, o co chodzi. Tyler Rake jest najemnikiem, który dostaje, który po prostu aplikuje na kolejnego Johna Wicka, nie żartuję. Dostaje zlecenie z Bangladeszu, żeby mm, uwolnić syna mm, bossa tamtego, tamtejszego półświadka, który został wtrącony do więzienia I ten syn zostaje porwany przez konkurencyjny syndykat i trzeba go odzyskać. Więc cała misja jakby mm, bardzo dużo akcji, bardzo dużo strzelaniny, ale y, za co bardzo cenię ten film i w ogóle za co myślę warto docenić ten film, za dynamikę i w ogóle to, jak operator kamery musiał tam szelnie się namachać w tym filmie, ponieważ kamera w momencie akcji całego odzyskiwania tego syna jest prześwietnie prowadzona moim zdaniem, bardzo dynamicznie, bardzo fajnie, w taki sposób właśnie, że możemy się wczuć dosłownie w miejsce, a miejsce też jest bardzo ciekawe, bo są to Indie, Bangladesz, czyli też mm, takie mm, klimaty slumsowe, targowe, no coś, coś bardzo y, też ciekawego dla oka. No i przede wszystkim ta akcja, no bardzo świetnie sprowadzona ta kamera, także nie tylko dlatego, nie tylko dla Chrisa i nie tylko dla kamery, ale cały film jest po prostu dobrym filmem i myślę, że warto go zobaczyć, a macie taką możliwość na Netflixie, także zachęcam. Idąc dalej, mam Wam do polecenia dwa seriale. Słuchajcie, ostatnio bardzo modnym stały się tak zwane miniseriale. Miniseria to znaczy, że serial nie trwa iluś tam sezonów i nie ma iluś tam odcinków w jednym sezonie dziesięciu, dwunastu, tylko ma cztery odcinki i te odcinki są zazwyczaj takie godzinne, więc ja to trochę nazywam dłuższym filmem. To są takie czterogodzinne filmy, ale faktycznie to się zrobiło, mam wrażenie, tak obserwuję, bardzo modne ostatnio. I właśnie takie dwa miniseriale mam Wam do polecenia. Pierwszy z nich to Unorthodox. Unorthodox to serial o... Mm, po pierwsze, jest to niezwykła historia dziewczyny. Dziewczyny o imieniu Ost, e, e, Esti, Esti, tak, Esti, dobrze pamiętam, która chce się z tej żydowskiej społeczności syjonistów żyjących w Nowym Jorku w dzielnicy Williamsburg wyrwać. I ona rzeczywiście ucieka z tej społeczności, bo czuje się tam źle. Po prostu nie chce tam być. To jest skarbnica, ten serial to jest skarbnica wiedzy na temat kultury, takiej ortodoksyjnej kultury żydowskiej, bo jak wiecie, ortodoksi bardzo żyją zgodnie z zasadami właśnie wyznaczonymi przez religię, bardzo tego przestrzegają i mają szereg takich naprawdę, naprawdę restrykcji i takich bardzo ustalonych zasad, według których żyją. I można się sporo dowiedzieć z tego serialu, natomiast mam też wrażenie, że ten serial trochę jednak krzywdzi tą całą kulturę, pokazując ją w tym świetle takim właśnie bardzo negatywnym, to znaczy, że po prostu Esti nie czuje się tam dobrze, nie czuje się tam w porządku, odczuwa bardzo dużą presję, dlatego że tam małżeństwa w tej kulturze są zawierane w taki sposób nie tak jak u nas, że młodzi ludzie się poznają i właściwie decydują oboje, czy chcą tego małżeństwa, czy nie, tylko tamte małżeństwa są zawierane jakby mm, z narzucenia rodziny, one są, one są ustawiane, o ustawione małżeństwo.
I jest olbrzymia presja na młodych, żeby właśnie chociażby zajść w ciążę. To jest presja na kobiecie, która musi spełnić swoją powinność, żeby wydać na świat potomstwo. I właśnie mam trochę wrażenie, że ten serial jest troszeczkę krzywdzący dla tej kultury pod tym względem, że, że pokazuje, że te kobiety tam są zepchnięte na taki drugi plan, że wiecie, że one nie, że, że kobieta nie jest ważna, że jest tylko takim narzędziem do reprodukcji. A nie, za, nie do końca tak jest, właściwie w ogóle tak nie jest w kulturze tej ortodoksyjnej żydowskiej i wystarczy sobie pooglądać inne materiały na YouTube, czy po prostu poczytać o, o, o takich społecznościach ortodoksyjnych, jak wygląda naprawdę rola kobiety w, w tych społecznościach i, i w tej religii. Ale odbiegłam strasznie od tematu, a chciałam Wam przedstawić pokrótce fabułę. Mamy główną bohaterkę o imieniu, o imieniu Esti, która właśnie wychodzi za mąż w tej swojej społeczności w Williamsburgu i w Nowym Jorku i chce się po prostu stamtąd wyrwać, bo, no bo, bo, bo jest tam jej źle, no niedobrze się czuje, po prostu nie dogaduje się tam e, z tym mężem, e, odczuwa bardzo dużą presję ze strony e, rodziny e, i ucieka, ucieka do Berlina. Pomaga jej w tym nauczycielka gry na pianinie. E, I w Berlinie e, ciężko jest się jej odnaleźć, poznaje grupę przyjaciół, od razu się ze sobą dogadują, to są przyjaciele ze szkoły muzycznej, ale widać cały ten proces jej przełamywania się do tego, że ona nagle z tego świata, gdzie, gdzie kobiety na przykład noszą peruki, gdzie ubierają się w określony sposób, trafia do totalnie otwartego Berlina, w którym widzi po prostu homoseksualistów na ulicy, którzy się całują i okazują sobie te uczucia, a wcześniej tego nie widziała. I dla niej to jest nie dość, że wielkie przełamanie siebie w ogóle yy, swoich zasad, to, że po raz pierwszy je chociażby kanapkę z szynką, podczas gdy po prostu tej szynki nie może jeść, nie mogła nigdy jeść ze względu na religię. No, serial niesamowity, na pewno warty polecenia, bardzo emocjonalny, bardzo taki em, ciekawy, interesujący, pokazujący tą kulturę, pokazujący mm, ludzkie e, uczucia i, i relacje. Polecam Unorthodox na Netflixie, gorąco polecam do obejrzenia. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Ach, i oczywiście zapomniałam wspomnieć, że jest to adaptacja autobiograficznej powieści Debory Feldman, czyli faktycznie jest to serial oparty na prawdziwej historii. I kolejny miniserial, kolejny miniserial, cztery odcinki oparte na faktach, również na prawdziwej historii, to serial pod tytułem Jak nas widzą, When They See Us w tłumaczeniu. Nie jest to nowy serial, bo on wleciał w rok temu dokładnie, w maju też chyba tylko dwa tysiące dziewiętnastego roku na Netflix. I słuchajcie, jest to serial opowiadający historię prawdziwą, która miała miejsce prawdziwych um, osób skazanych nieuczciwie za gwałt, nastolatków, czterech skazanych za gwałt umie- umieszczonych w więzieniu e, nieuczciwie. To miało miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
I jest to na pewno serial o, dla wszystkich o mocnych nerwach, którzy po prostu... Ja przyznaję się, że się cała telepałam. Jak oglądałam dwa pierwsze odcinki, to cała się telepałam i nawet obskubałam wszystkie paznokcie. No bo jest to emocjonalnie niesamowicie napakowany serial, także wszystkim polecam właśnie osobom o mocnych nerwach. Prawdziwa historia, prawdziwe jakby zmuszanie przez policję do, ym, do wyznań, do zeznań, do zeznań. E, e, I, i czterech nastolatków, jeden z nich miał czternaście lat, czternaście lat chłopak po prostu zmuszany do tego, żeby, żeby kłamał. No coś po prostu bardzo, bardzo mocnego, także z takiej niewinnej zabawy w parku wywiązuje się z tego głębsza, grubsza afera i też serdecznie Wam polecam, jeżeli macie czas, to odpalcie Netflixa. No tylko uzbrojcie się po prostu w, może w melisę albo jakieś może chusteczki obok, bo też wyciskający dość mocno łzy serial. Dwa pierwsze odcinki super, dwa kolejne myślałam, że trochę inaczej się potoczą. Oczywiście bez spoilerów będzie, także po prostu sami zobaczcie. I dziękuję Wam pięknie za oglądanie moich ekranowych polecajek. Jeżeli macie jeszcze coś do dodania, filmy, seriale, to koniecznie piszcie w komentarzu na dole. I oczywiście wszystkie inne formy, krótkie filmy na YouTubie też co ciekawego widzieliście. Dawajcie znać, inspirujmy się wzajemnie i oczywiście przypominam o subach, subskrybowaniu. Dawaj suba, bądź na bieżąco, to jest ten czerwony przycisk. No i widzimy się w czwartek o osiemnastej. Oczywiście mam nadzieję, że wkrótce wszystko wróci do normy i będę mogła Was tutaj zasypywać propozycjami wyjścia do muzeum i galerii. Galerii sztuki, galerie handlowe też są spoko, także też mam wrażenie, że wrażenie, <laughs> też mam e, marzenie, że wkrótce się otworzą. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Niech sztuka będzie z Tobą.